Dzień dobry moi drodzy, ja jestem HubertRBLX i dzisiaj w taki dobry humorze jestem, bo udało mi się o wiele więcej zrobić niż myślałem, że zrobię poza odcinkiem. A więc tak, pierwsze co możecie zauważyć, zrobiłem trochę jedzenia, po drugie naprawiłem farmę żelaza i okazało się, że furtki się palą. Zamiast furtek postawiłem tutaj tabliczki. Oczywiście jeszcze na dole zostawiłem furtkę tak dla przyjemności. Trochę pieców jest, skrzynka jest i słuchajcie, ja mam plan zrobić system taki hopperowy tutaj. I teraz tak, bo jest jeden delikatny problem. Golemy też się zaczynały respić jakby w tej komnacie, co tutaj zrobiłem. Chciałem tutaj zrobić komnatę, ale przeniosłem ją tutaj. Ta komnata jest po to, żeby po prostu oglądać, co się tu mniej więcej dzieje. To nie jest aż tak duży problem, bo zabudowałem to. Ja już zrobiłem ten system hoperowy, więc jeszcze muszę się tam przekopać, żeby nie było żadnych problemów. Oczywiście działa. Teraz jak golem będzie tutaj ginął i żelazo będzie zlatywało do hoppera i będzie w skrzynce. I słuchajcie, może troszeczkę odejdźmy od tej farmy żelaza i zajmijmy się dalszą częścią gry, czyli zebraniem diamentów. Bo żelaza to ja już mam bardzo dużo. Jak widzicie, mogę sobie zrobić na zapas trochę kilofów, żeby były, tak po prostu. Ale jest jeden problem, bo my nie mamy jednej bardzo ważnej rzeczy. Jedzenia. Nie mamy za dużo jedzenia i więc musimy pójść po jedzenie. Znaczy ja robiłem już wyprawę po jedzenie, bo jak widzicie, ostatnio tylko na chlebach skończyliśmy. Słuchajcie, diamenty to nie jest, nie jest żadna prostota do znalezienia, bo teraz trzeba troszeczkę głębiej schodzić, aby je znaleźć. Oczywiście to mam zamiar w dzisiejszym odcinku zrobić, jakby ja stąd nie wyleźć, ale jednak mi się wydaje, że jednak wyjdę, bo jednak diamenty tutaj teraz coraz częściej się zaczynają respić. Oczywiście jesteśmy na wersji jeden dwadzieścia jeden cztery, dlatego, bo zawsze będę grać na tej najnowszej, chyba nic się nie zmieni, chyba że jakaś nowa wyjdzie. I już mamy pierwsze diamenty. Dwa. Dwa to niedużo, z tego nawet kilofa sobie nie zrobię. Zapomniałem się uzbroić w tarczę. Tarcza to też dosyć poważna rzecz. Po tamtej stronie może nie być... Chciałem powiedzieć, że może nie być diamentów, ale jednak są. A tylko jeden. Więcej jest. Dwa, trzy, cztery, pięć. Pięć diamentów. Spoko. W ostatnim odcinku te diamenty ominąłem, lecz tego nie widzieliście, bo zrobiłem takie bardzo długie cięcie. Osiem diamentów jest całkiem spoko wynikiem, lecz zawsze mogło być lepiej. Mam dzisiaj dużo planów, żeby wejść do Netheru, znaleźć bastion, zrobić perły i znaleźć fortecę. Bo ja już chciałem się przeszykować, żeby w następnym odcinku zrobić portal do Endu. I to nie jest speedrun czy coś. Ja tutaj będę, ja będę bardzo długo na tej serii grał. Może jeżeli, jeżeli będzie pięć odcinków nawet. Ale słuchajcie, ja to robię z własnej przyjemności. Muszę wam powiedzieć dużo rzeczy. Bo po ostatnim odcinku może, może zostawiliście, nie wiem, możecie tak zgadywać po trzy, pięć, może nawet dziesięć lajków. Nie, zero! Zero lajków miałem. Może przez to, że aż tak dużo nie zaczekałem, aż się nie zwlekałem z tym, z nagrywaniem tego, ale tak, aż dziewięćdziesiąt dziewięć procent z was nie subskrybuje mojego kanału, więc proszę to zróbcie, bo jednak coś z tej przyjemności musi wyjść. A więc tak, zostawcie łapkę, subskrypcję, proszę was, bo moje statystyki nie wyglądają teraz za dobrze. No i słuchajcie, ja mówiłem, że tutaj nie ma skrzynek, a są skrzynki. No im tak się przyda.
Możliwe.
Nie no, z dziesięcioma diamentami to ja chyba nie wyjdę. Musimy zacząć się kopać tam dalej. Jak ja to powiedziałem raz.
Kopiec.
Do cholery jasnej, gdzie jest, są te diamenty? Nie no, te kopalnie są jakieś poje... O! Szło. Wiedziałem, żeby tego nie robić. Tam mamy wodę, więc to będzie dalsza część kopalni. A tutaj coś będzie? Nie, tutaj nic nie będzie. Some this slate is reloaded? Coś źle czuję. Coś źle czuję, że może być tutaj dużo mobów. I od razu widać. I od razu też widać diamenty, więc lecę tam. Całkiem spora ta kopalnia. Więc może być szansa, że znajdę więcej niż dwa. Nawet trzy są, więc mi się to podoba. Yy, ojoj. Najwięcej chyba stąd nie wywnioskuję. Dobra, trzynaście diamentów, już się cieszę z tego wyniku. Chyba tam więcej nie chcę przebywać. Nawet mogłem z żelaznymi przedmiotami pójść do Netheru, nie? Co to miało znaczyć? Że zaraz zginę? Oby nie. W jakim jesteśmy kratce? szesnaście na dwudziestej ósmej. Jeszcze trochę będzie się wkopywania, a więc może zrobię taki leciutki timelapse. A jednak nie muszę robić timelapsów. Jednak muszę. Jesteśmy na górze. Wykopaliśmy się na teren. Okej, wioska jest w tamtą stronę. Od razu można zobaczyć. Ja tego waypointa zrobiłem, nie wiem, gdzieś po drugiej stronie wioski, jak mam tą farmę żelaza, nie? Ale bez tego waypointa bym się nie odnalazł. No ale trzynaście diamentów, wyszliśmy z takim wynikiem, spoko. A więc możemy zacząć robić nether. Zobaczmy już, ile tego żelaza żem zrobił. pięć. Za bardzo zadowalający wynik to nie jest. Musimy znowu schodzić do kopalni, aby znaleźć jakiś, nie wiem, do, dobrą, dużą lawę. Chyba że zrobimy wyprawę po lawapulkę. Gdzie się tam tego... Bo się tu jeszcze respią golemy. To dlatego tak mało. Dobra, rozumiem już. Trzeba lecieć już chyba. W tą stronę chyba jeszcze nie biegłem, nie? Ja tak sobie przypominam teraz, jak poza odcinkiem biegałem w tej mapie. A więc lecimy na wyprawę. Mam nadzieję, że znajdę jak najwięcej rzeczy. Jak będzie opuszczony portal, to będzie super, bo tam to się weźmie lawę. Skopię się obsydianu. Aha, właśnie, jak miałbym kopać obsydian. Muszę się jeszcze wrócić, zrobić sobie diamentowy kilof. Po czym jak wykopię obsydian? Oczywiście potrzebuję dziesięć sztuk obsydianu, bo ja, bo ja nie mam zamiaru latać tam i z powrotem. Mogę zrobić na miejscu ten portal do Netheru. I żeby będę musiał latać tam i z powrotem i to będzie trochę głupie. Ale oczywiście możemy wyszukać jak najwięcej lawy. Tak, wiem, trochę czasu to zajmie, ale tak wolałbym. Poważnie? Poważnie? Nie no, ja po zimowym biomie to ja nie będę latać. Jesteśmy na łące. A co jeśli ta farma się zepsuje, bo nie będzie villagerów? A co jeżeli villagerzy się zdespawnują? Nie no, villagerzy nie powinni się zdespawnować, bo przecież mają tam łóżka. Nie powinni się zespawnować, ale nie jestem pewny. Dobra, zobaczymy jak to będzie. Jeżeli się zespawnują, to trudno. Musimy szukać drugiej wioski. Ojoj. Tam to będziemy musieli tamtędy iść. Grzybak se poskacze. Co mi zaszkodzi? Aha, to mi zaszkodzi. No i se połamie.
Dobra, ja nie wiem, ja się wracam do wioski, bo ten pomysł z lawą jednak będzie musiał zostać odpuszczony. W sumie nie ma co wrzucać na YouTube'a. Mogłem nagrać, jak ja te rzeczy robiłem. Teraz tego żałuję, że tego nie zrobiłem, bo teraz nie ma co wrzucać na YouTube'a. Bez sensu. No dobra, nie będę narzekał, bo nie będzie co montować w sumie, bo mój montaż trwa długo. Się nie no, chodzi o wszystko, chodzi o to, że bardzo dużo cięć robię i bezsensownie w sumie. O Jezus. Zapomniałem! Dobry. Brawo. To co za debil? O, teraz poszło. No to słuchajcie, w sumie nie mam co na, na, na tym odcinku robić, przynajmniej zrobiliśmy diamenty i to wszystko. Miałem dzisiaj pójść do Netheru, nie pójdę. To jeszcze ci klepa. Dobra, poszła na dół. Zobaczymy cokolwiek. Nie no, ta farma nic nie zrobiła. Nie, ta farma nic nie zarobiła. No, jeden, a jedenaście sztuk to nawet spoko. No to co? To ja się z wami żegnam. Nie mam co dopowiedzieć. Na rus.